A dziś, gdy babcia z dziadkiem święto swoje mają, to wszystkie wnuki życzenia wam składają.
Byście przez lat wiele w szczęściu nam żyli. Byście zawsze zdrowiem dobrym się cieszyli. Żyjcie 100 lat, drodzy dziadkowie, i mówcie zawsze do nas, kochani wnukowie. Bardzo was doceniamy i bardzo szanujemy, a dzisiaj po prostu z serca dziękujemy. I jeszcze doradimy się na następne parę lat. Podarujcie swoim wnukom worek pełen dobrych rad. Babciu, dziadku, na pewno to wiecie, kochamy was najbardziej na świecie. Niewiele lat, mamy jeszcze lat. Mama, tata, dom, to nasz cały świat. Babcia z dziadkiem są, uśmiechają się. Jak nam dobrze z nimi jest. Czy świeci słońce, czy pada deszcz? Z babcią i z dziadkiem świat cudowny jest. Czy dmucha wiatr, czy szczypie mróz? Z nimi najlepiej wnukom jest i już. Czy świeci słońce, czy pada deszcz? Z babcią i z dziadkiem świat cudowny jest. Czy dmucha wiatr, czy szczypie mróz? Z nimi najlepiej wnukom jest i już. Dziadek pewnie tak z nami bawi się. Babcia czyta nam bajki tuż przed snem. Z nimi wrażeń moc, pięknych przygód sto. Babcia z dziadkiem to jest to. Czy świeci słońce, czy pada deszcz? Z babcią i z dziadkiem świat cudowny jest. Czy dmucha wiatr, czy szczypie mróz? Z nimi najlepiej wnukom jest i już. Czy świeci słońce, czy pada deszcz? Z babcią i z dziadkiem świat cudowny jest.
Czy dmucha wiatr, czy szczypie mróz, z nimi najlepiej wnukom jest i już. Sto lat, sto lat, sto lat, sto lat, niechaj żyją nam. Sto lat, sto lat, sto lat, sto lat, niechaj żyją nam. Niech żyją nam, niech żyją nam. Zdrowiu, szczęściu, pomyślności, niechaj żyją nam. Niech żyją nam, niech żyją nam. Zdrowiu, szczęściu, pomyślności, niechaj żyją nam. Sto lat, sto lat, sto lat, niechaj żyją nam. Sto lat, sto lat, sto lat, sto lat, niechaj żyją nam. Niech żyją nam, niech żyją nam. Zdrowiu, szczęściu, pomyślności, niechaj żyją nam. Niech żyją nam, niech żyją nam. Zdrowiu, szczęściu, pomyślności, niechaj żyją nam. Sto lat, sto lat, sto lat, sto lat, niechaj żyją nam. Sto lat, sto lat, sto lat, sto lat, niechaj żyją nam. Niech żyją nam, niech żyją nam. Zdrowiu, szczęściu, pomyślności, niechaj żyją nam. Niech żyją nam, niech żyją nam. Zdrowiu, szczęściu, pomyślności, niechaj żyją nam. A kto? Babcia i dziadek!
Szanowni Państwo, z okazji zbliżającego się Dnia Babci i Dziadka życzę wszystkiego, co najlepsze. Zdrowia, uśmiechu na twarzy, pogody ducha, wielu radosnych chwil spędzonych ze swoimi najbliższymi i wnukami, pociechy z wnuków, mało trosk i wszelkiej pomyślności w nowym roku. A pozwólcie Państwo teraz, że gorąco podziękuję naszym artystom. Pięknie wystąpili, prawda? Dziękuję również wszystkim nauczycielom i pracownikom zespołów za przygotowanie dzisiejszego święta. Dziękuję Radzie Rodziców za pomoc i przygotowanie poczęstunku, bo teraz po uroczystości zapraszam wszystkich przybyłych na poczęstunek właśnie przygotowany przez Radę Rodziców.
Moja taka ogromna prośba, bardzo proszę, żeby każdy z gości, który tutaj do nas przybył, zabrał ze sobą krzesełko i przeniósł tam do stolika. Nasze dzieciaki poczęstunek będą miały na stołówce. Wiemy? Jeszcze raz życzę wszystkiego dobrego i samych najlepszych chwil, zdrowia, szczęścia na ten nowy rok. Dziękuję bardzo.